Co ty tak naprawdę robisz w tej pracy?
To może nie będzie najbardziej takie polityczne.
Ty profesjonalizmem to się chyba na ostatnim miejscu przejmujesz. Teraz pytanie, czy pytać o kwoty, czy o procent.
Wypuściliśmy z naszej firmy całkiem dużo dobrych ludzi.
Ludzie pomyślą, pajac, i nie przyjdą.
Im dalej szedłem moją drogą, tym coraz bardziej zacząłem zdawać sobie sprawę, że tak nie można. Nie? Że to nie można tak funkcjonować, że się człowiek zajedzie po prostu w pewnym momencie.
Gdybym tylko wiedział, że mój gość z tak ostrymi tezami dzisiaj przyjdzie, to na pewno bym go nie zaprosił do podcastu.
Chcemy tą firmę robić inaczej. Chcemy tą firmę robić po swojemu. Chcemy stworzyć sobie miejsce, w którym my się będziemy czuli dobrze. Czy nie kręcimy na siebie bata? No, jakby powiem ci inaczej. Jak nie my ukręcimy, to ktoś ukręci. Dla tych juniorów ja też mam proste rozwiązanie. Słuchajcie, wy nie musicie już teraz przeglądać interpretacji czy wyszukiwać nam danych. Wy się uczcie lepiej, jak obsługiwać narzędzie, żeby robiło to za was. I tutaj najważniejsza rzecz, najważniejsza rada, moi drodzy, łyżeczką, nie chochlą. Z bólem serca to mówię, bo myślałem zawsze, że jest inaczej, ale słuchaj, nie ma ludzi niezastąpionych.
I to były rady coacha Marcina Zarzyckiego.